Witajcie ludziska, dzisiaj pokażę Wam dwa sposoby, jak w Blenderze wygenerować mesh z tekstu. Zatem zaczynamy z początkową sceną. Lewym przyciskiem myszy sobie pozaznaczamy, klawiszem Delete usuniemy je, żeby mieć czystą scenę. W tym momencie możemy dać Shift A i wybrać element tekst. A mając ten element tekst, Tab, żeby przejść w tryb edycji i możemy sobie tutaj napisać coś, cokolwiek. Znowu Tab, żeby wrócić. Tu ten element nam a, pozwala zmodyfikować parametry naszego tekstu. Zatem jeżeli chcemy na przykład zmienić font, to możemy zrobić to tak. Mając tak oto tekst, tutaj jesteśmy w Object Mode, możemy dać klawisz F trzy, Convert to, Enter i wybieramy Mesh from Curved Meta Surf Text. Okay. I w tym momencie już mamy co prawda mesh, ale jest on płaski. Zatem na tabie przechodzimy w tryb edycji, a żeby zaznaczyć wszystko, E dla narzędzia Extrude i podajemy grubość, na przykład zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli zero przecinek dwadzieścia pięć jednostki poszło do góry. W tym przypadku to powinno być dwadzieścia pięć centymetrów. Tak, tutaj mamy jednostki w metrach. Warto o tym pamiętać, ponieważ w Blenderze można zmienić to, z jaką jednostką pracujemy, co się przydaje na przykład przy tworzeniu druku trzy D, gdzie taką podstawową jednostką najczęściej jest milimetr. Dobra, to była pierwsza metoda. Druga metoda to jest skorzystanie z tekstu w postaci pliku graficznego. Czyli sobie utworzymy plik graficzny z tekstem w Gimpie. I teraz wyeksportujemy sobie ten tekst. Mając plik nasz P N G przekonwertujemy za pomocą strony. Tutaj korzystam z convert kropka i o kropka co. Potrzebujemy przekonwertować do postaci S V G, czyli do postaci grafiki wektorowej. Poczekamy krótką chwilę. Pobieramy tak wygenerowany tekst.
Zaimportujmy teraz nasz plik S V G do Blendera. E, wybieramy File, Import S V G. Tutaj mamy plik tekst, który wygenerowaliśmy. E, ta nasza grafika się wygenerowała bardzo, bardzo malutka. Mało tego, też każda litera jest jako osobna krzywa, więc zaznaczamy sobie tutaj wszystkie nasze krzywy. E, zaznaczamy pierwszą lewym przyciskiem myszy z shiftem, ostatnią, następnie kontrol J, łączymy to w jedną całość. Em, w tym momencie możemy dać F trzy, ponownie Convert to, Mesh from Curve Meta Surf Text. W tym momencie mamy już mesha. E, zacznijmy od tego, że sobie po prostu przeskalujemy na osi X, Y, żeby powiększyć ten tekst, więc wciskamy, będąc w trybie edycji S, przytrzymujemy Shift, wciskamy Z, um, i w tym momencie możemy wpisać na klawiaturze na przykład dwadzieścia pięć, dać Enter, mamy przeskalowany nasz obiekt. W tym momencie ma bardziej sensowną dla nas wielkość i ponownie możemy dać E od Extrude i wybrać rozmiar, według którego chcemy wyekstrudować. To by było tyle na dziś. Dziękuję i cześć.